Jestem już tam. Ja. Uwierzcie to, że kobieta jest zajebista niż ja. Uwierzcie to. To herbatę, herbatę, herbatę.
Wywia wódka!
Wywia wódka! Jesteś taki wielki? Tak, ja jestem mały. Patrz, kobra ze mną rapuje, tak. A ty nagle jesteś taki? Patrz. Ja nagle jesteś taki tu? Nie. Patrz. Jesteś w pokoju. Tak. A ty skurwysyn jesteś taki malutki. Patrz, patrz, mogę spodniami strzelać. A ty? Uwierz mi to, że wcześniej robiłem filmiki. A ty co? Bonus GGC. Spierdalaj skurwysynie. A ty co? A może koszulka. Pokaż mi. Pokaż mi. A, polej mi to. A. Ciekawi jestem, wygrasz mi to? Co z walką? Nie.